Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, to drugi odcinek e, z mojego autorskiego, w nawiasie, e, w cudzysłowie, e, wyzwania Kolor NewCrest Legacy. E, I nasza Caroline e, ugotowała już jajka na toście. O Boże. No i tak to wygląda. No, śmierdzi to sprzątnie. E, tak, chcę powiedzieć, że, że okej. I teraz taki jest plan na dzisiejszy odcinek, e, żeby nasza Caroline ma dziewiętnaście dni w grupie wiekowej tylko. E, także e, moim planem jest, żeby z tym Henrym już coś co nieco zrobiła e, i żeby ten związek się już jakoś rozpoczął. E, no bo nie mamy dużo czasu, a dzieci też nie chcę, żeby aż tak bardzo na starość, ale pamiętajcie, e, że głównym celem tego jakby wyzwania jest też jej aspiracja. I żeby miała te trzy, osiem wspaniałych roślin, nie? Dlaczego ona nic nie może zrobić? No cóż. Ja na razie będę zbierała wszystko, a potem będę się zajmowała innymi rzeczami, żeby nie było. O Boże, ale ścina. No dobra, no nieważne. Ogólnie, o Boże. <clears throat> Tak w piżamie na pewno pójdzie. No. Ja mam dzisiaj plan na taki ten odcinek, ale sobie... Nie, no, ten taki jeden strój, żebym miała. Ale sobie go później. Przepraszam za hałas w tle, ale... No, niestety. <laughs> No. Jakieś drapanie, cokolwiek, bo po prostu no, to już nie zależy ode mnie. Okej, zebrała wszystko, to sobie możesz iść się wysikać i się wykąpać. I przybierze się mu taki ten strój, który dla ciebie zaplanowałam. I jest to ten strój. O, Henry dzwoni. Mm, jakiegoś dzwonienia, może spróbujesz mieć nową pracę, co o tym myślisz? E, a, on. Ech. Mógłby pracować, jestem ciekawa, co sobie wybierze. No, no. Będzie mi ciężej, bo nie będzie go codziennie w pracy, aczkolwiek ja też miałam plan, żeby ona podejmowała te prace dorywcze, a może będzie na nas zarabiać. No. Ukrywając, nie będę ukrywać, ja chcę, żeby oni ze, ze sobą byli małżeństwem i że te, tego zmierzam i nie chcę w tym pokoleniu od samego od razu, od samego początku robić jakichś e, rozwodów, czy jakichś, e, wiecie, takich innych spraw. To, to, to jest po prostu szczęśliwe małżeństwo. Spróbuję, żeby chociaż takie było. E, oczywiście coś tam będzie się działo, różne jakieś rzeczy, bo ja lubię takie rzeczy a wymyśleć, aczkolwiek to, to nie będzie dla mnie najważniejsze. Ja czekam, aż będzie mogła coś z tymi roślinami robić, bo, bo no, i ja bym już chciała, żeby do ciebie ten, e, coś tej pracy dorywczej, e, no dobra. <laughs> Co to jest? Okej. Ogólnie, dobra. E, ja bym jakąś tą pracę podjęła, także e, prace dorywcze. I wieczorkiem sobie zabujujemy. Czy, zobaczymy też, o której będzie miała pracę. O, to jest ten fajny strój. E, I teraz tak. O, to jest brak umiejętności, to też jest brak... O, to jest gotowanie. Hmm. Która jest druga? Okej. W sumie, czemu by nie? Um, umiejętność ma, także no. A my sobie już w tym momencie zaprosimy Henry'ego. Kairę i Summer. Y, potem... Y, nie mogę zaprosić? Podróżujemy to, w in, y, to... A dobra, podróżujemy sobie z nim. Y, z Henrykiem. I pójdziemy... Pójdziemy, pomyślmy, do Wierzbowej i tego też nie. E, zobaczymy, gdzie pójdziemy. E, no. Tak. E, ja sądzę, że oni się powinni spotkać w B B. Okej, dobra, e, tak. Jesteśmy w barze w B B. E, I tak, trochę się na początku zacina, ale za chwilę opanuję sytuację. E, I teraz tak, oni już zaczynają się jakby tam, wiecie, flirciki i tak dalej, ale ja chcę też, żeby oni się jakby poznawali, tak jak jest to w prawdziwych związkach, że coś tam pogadają, coś tam ten, potem sobie poflirtują i tak dalej, i tak dalej, żeby to nie było na innej zasadzie, że po prostu jakby tylko to i tak. Nie wiem, są uroki, już przejdziemy do tego etapu, bo ta, ten pasek miłości już troszeczkę się powiększa.
Haha, ah, Tranquil.
Exenoy Zons?
E, o Boże. No, na razie się trochę zacinało.
Wasusa!
Home frog, Polishit.
Opanujemy to, słuchajcie, damy radę. E, i mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie.
Oh, Yadaboo.
Bo próbowałam teraz jakby trochę inaczej to nagrać. Nie wiem, czy to się da jakby wysłuchać, że to jest inaczej nagrane.
Shilo Panive Bima.
Ale... Ale dobrze, no bo mam nadzieję, że teraz myszkę.
Krakow.
Infahep.
Uh, Shinobi.
Uh-huh.
Oh, you.
Co mi teraz do niego gada?
Renata.
No nie!
Holiday.
Dlaczego pożegnaj? On mi być na randce. O Boże. Dawaj. Poproszę o wspólne spędzenie czasu. O ej. Zależałam pewnie do roboty po las. No i wielka, totalna ścinka. Ogólnie, no to teraz sobie gadają. Ej, ale ogólnie mega strasznie widać różnicę, kiedy jakby nagrywam, a kiedy nie. E, jakby w płynności gry. Nie? O Boże, nie, czemu ja tego momentu nie mogłam zobaczyć? No, widziałam tylko końcówkę, ale w końcu, w końcu się udało, a też chcę Barabara już.
Dunkupu.
Barabara z kimś, no to masz Barabara z...
Obano. Wapata Chu.
z tym, ale Barabara!
Elaine. Thermoclankus.
To nie to samo, co...
Anaya.
Yy, wiecie co. Macie łóżko, więc yy, nie będzie chyba problemu. Ja może zostanie na nockę. Kto wie. Zobaczymy. Zrobimy jeden dzień, a może dwa dni, albo może półtora. Albo sobie zrobimy półtora i... A nie. No, zrobimy półtora, a może półtora. No tak, bardzo brawo, Julia. E, no. I ogólnie będę też zajęcą aspiracją wam mówiłam, ale ja chcę najpierw życie, a jakby żeby mogło to, nie wiem, że może później, ale ja nie chcę, żeby ona była aż tak, nie chcę być starą, ale taką, żeby tak dziecko miała później. Ja chcę, żeby ona na przykład jest taką też, nie tylko chce, jakby, chcę coś też więcej niż tylko praca, praca i praca.
Clay.
Ja nie wiem, czy rozumiecie. Poproszę Zohan, Zochanie o zostanie chłopakiem. A ja większość jakby tych ich i robię, że yy, jak się mówi? Że różowe stroje, ale no niektóre to no tak w ogóle nie różowe, tak.
Hana Pumba. Sheep.
O Boże, jakaś selfie. Ja nie mogę, to, to jest coś po prostu
Kevin A.
no za ręce.
Tenabib.
Dobra, ale to już jest koniec. Nie mam już nic. Kiedy ja tę roślinę będę mogła podlać? O, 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 o. Albo odchwaszczać, a, a, No.
Amikishi.
Ale może weź go zaproś, skoro i tak nic nie możesz robić. Będziesz miała nockę fajną.
Yadumsa Redenza. Ane. Rari Bria.
Ze swoim chłopakiem, mężem.
Alba Luna. Nesh.
Zaproś na noc.
No, Mafrispa.
Hafyoin Limla? Kibaya!
Czemu nie ma w tym stroju tego? Weź porcję. Też. I będziemy się ogólnie ogarniać tak ten, no jesteś już w piżamie. Także nie ma problemu. Będziecie się przytulać na sofie pewnie. Eee... No bo jest taka opcja, jest opcja przytulaj się na sofie. Eee, ale to nie wiem, czy to w, twój, w trójce, czy w dwójce, czy czwórce. Odłączenie do rodziny. E, no, troszeczkę chyba za szybko, nie? Też mi się tak wydaje, że troszeczkę za szybko. Ale tak za jakieś kilka dni. To już jest za jeden dzień. <laughs>
One. One.
Poślij pocałunek od razu. No, będą fajną parą. E... A, telewizję oglądają. Mhm, okej. Mm. Ośmiel się. To znaczy ośmiel się. Aha, zablokowała się. Byłem tak szczerze tego banana, że... Ach, szkoda gadać.
Oh, Vadish. Oh, Wagisa. Benarla?
Mmm, jakie to flirciki lecą.
Oh, Yoza.
<laughs>
Yeah.
Dobra, ale spójrz głęboko w oczy, ale też byś mogła po prostu jakby pogadać z tym gościem. E, jakiś e, pochwalić go czymś, na przykład swoimi pompkami, które robi. Nie wiadomo dlaczego. A także no, szkoda gadać. E, ja sądzę, że ona będzie taką kobietą, co ona będzie się kąpała rano, on będzie takim mężczyzną, który będzie się kąpał wieczorem. Lub też rano, a dzieci wieczorem. Na przykład sądzę, że to by był lepszy wybór.
Oh.
No ale cóż. Cóż o tym poradzić?
Yeah. <laughs> Oh, such work.
Ona ma same miłosne. <laughs>
Oh, Sharima and Crab.
Jadła miłosne rzeczy. Okej. Jest takie też powinna szczęśliwa. E, dobra. Ale jest bardzo flirciarska.
Yum.
Oświadcz się.
Ribbits.
To chyba powinien chłop zrobić, ale... Ale jeszcze, jeszcze nie teraz. Mm.
Jeszcze troszeczkę za wcześnie mi się wydaje. E, także... No. Ona w ogóle nie jest śpiąca. Tylko że nie widzę problemu, a nam nawet sprząta. Ja teraz się w sumie zastanawiam, bo ja mam taką ochotę, żeby oni już byli razem. Ale pokaż mi, ile to ma... Nie tu, tylko tu dni. dziewiętnaście z tego, co patrzałam. Tak, dziewiętnaście. No to dobra, no to tam trochę dni mamy. Sądzę, że jakby w tym odcinku będą może parą.
Still.
W następnym ewentualnie może będą oświadczyny, a ewentualnie jeszcze bardziej ślub. A może w tym odcinku oświadczyny? A następnym ślub? No, na pewno szybciej by to potrwało. A ja nie chcę, żeby ten odcinek był bardzo mało krótki, ale też nie chcę, żeby był zbyt długi.
Oh.
Dobra. E, ten dzień kończę, przyjdę do Was jutro rano. Już następny dzień u naszej Caroline i Henry'ego, no, który niedługo będzie z nami mieszkał, sądzę, e, z Caroline, ale w sumie skąd się wzięło to imię, nie wiem, to sobie wymyślam. Mam już imię dla jej dziecka, niestety tylko dla dziewczynki, ale chciałam powiedzieć, że nie to w ogóle wpływa na płeć, mi to w ogóle nie zależy. Nie. Drugiego pokolenia może trochę bardziej mi pasuje dziewczynka, ale ym, jak ja będę wybierała to, e, zobaczycie. Nie jest to w ogóle skomplikowany proces, jak będę wybierała tego, kto będzie dziedzicem.
Malcolm?
E, jest to banalne, ale po co teraz zdradzać. Okej, gotowe jakieś ciasto, które ma jakieś dziwne rzeczy. Czy on ma gotować coś?
Ubuena.
I weź sobie porcję.
Oh, Noi Suizo.
Huh?
Ech, niech sobie zje, niech się wysika, skorzysta e, i go e, pocałuje.
Wambavori Yambalala. Virgil Bureau? Minnesota.
Bo ona chce to zrobić, to to zrobi dzisiaj. E, I też chcę, żeby się dzisiaj tak, mm,
Ah. Binkoya.
jakby to powiedzieć,
Sarabixu. Huh? Sharib.
się oświadczył jej.
Lohane Cobble Espa Scoob.
On. E, także, e, ale to on się oświadczy, a nie ona, bo to tak. I zobaczymy gdzie. Mam plan. Okej, Kaira dzwoni. Szybkie pytanie, Wiktor Frank i ja planujemy są trochę z tego przyjaciel. Uważasz, że to dobry pomysł? E, spoko. Dobrze, że po przyjacielsku. Weź go chociaż pocałuj, nie?
O, zaliczyło się. Dobra, idź się wysikać w sumie.
Or Mitchell. Umbak Lerno Sawada.
Dobra, nie gadaj już z nim. I idź do tych roślin w końcu. Podlej te rośliny wszystkie yy, i zbierz cały plon. No, możesz już iść. Nikt się tutaj nie trzyma. Okej, dzisiaj będzie sobie lata w tym stroju numer jeden. Boże. Wiecie, którym tym, o właśnie tym. Ja też go lubię. Okej, mamy pierwszy etap osiągnięty, no w końcu. Po tylu latach. Ewoluuj pięć różnych roślin. Ale ja nie mogę jeszcze ewoluować. A nie chcę, idzie, ty nie masz z nim gadać. Umiejętności są tutaj, no. Może będziesz na drugim niedługo, no ale długa droga jeszcze przed tobą, kochana. Tak ogólnie to ten gość sobie miał pójść, pójść, tak, pójść. Ale sobie został, więc w sumie spoko. E, możesz sobie z nim pogadać. E, ale ja mam inny plan i... I no. A ta roślina nie potrzebuje wody jeszcze? Mm. Okej, trudno. Będziesz pogłębiała wiedzę o tej roślinie. Może się czegoś nauczysz.
Sigluna Biro and Akapa.
Farabi.
No dobra, e, tak. E, teraz przejdę też do...
Arpanaya.
do tego pa...
Yeshua Rolshba.
Do, a, dobra, zaraz zobaczycie. Słuchajcie, to się dzieje. To się dzieje. Rozumiecie? Nadszedł ten dzień, nadszedł ten moment, kiedy ta dwójka, a raczej on zdecydował, ale ta dwójka połączy się na wieki. No i jak to słodkie. Oczywiście się zgodziła, no nie było innej opcji. No nie, ale no w końcu, no jakie to jest urocze, jakie to jest słodkie. O Boże, jakie to jest słodkie. I naprawdę kocham, kocham te jakby te roz...
Ubuena.
<laughs> O Boże, przebieg.
Oh, nice sweet.
Kocham tę serię, kocham tę rozgrywkę. No to są tak słodkie.
Torque Bashoshi.
Mm. No i nie przemienię.
Ubuena. Buena. Modaba.
Wachebadu Salif
No jakie to jest słodkie.
Wimba Malim.
Walosku Voila.
Pocałuj w policzek. No Jezu, no.
Largus Kuni. Sensen Gorg.
Szkoda, że nie zrobiłam zdjęcia.
Tonkabi. Shabashu Kanui.
Boże. Jakoś mówię, zachęcaj.
Kibo Laba. Needless Weasel.
Nie.
Schwa.
Bez przesady. Ale chodź sobie para para zrobić. No. A, myślę, gdzie może. Ech.
Boże, przyjdź. Kocham. Złowić coś spoko. Będziesz łowić. Macie tutaj dom. Ma swój dom zbudowany ze swoich ko- kości. W ogóle powiem wam taką przygodę, że kiedyś próbowałam też zrobić już NewCrest Challenge, ale tylko NewCrest bezkolorowy i tak dalej. I, i właśnie pierwszej generacji też lubiłam park, i wybrałam tą parcelę. I również w pierwszej generacji, e, akurat nie zrobiłam dziewczyny, ale zrobiłam chłopaka, który właśnie był rudy. E, ale nie mam na imię. Ale był rudy. Henry to jest imię z takiego jednego serialu i z mężem. Może też tam. E, nazwisko i imię wybrałam ja akurat, ale jakoś moja nie robiłam tego. Bye!